Ciekawostka, jest nowy projekt Ministerstwa Zdrowia, który obecnie jest w konsultacjach publicznych, ale przejdźmy do perełki tego projektu. W projekcie przedstawione są szczegółowe wymagania dla lokalu, który wykonuje czynności z zakresu zaopatrzenia w wyroby medyczne. Czyli m.in. dla aptek, które wydają na przykład na wnioski pieluchy czy pieluchomajtki. Dobra, tam pierwszy, drugi punkt, ale przejdźmy do perełki. Jeśli projekt przejdzie w obecnym kształcie, to apteka wykonująca czynności z zakresu zaopatrzenia w wyroby medyczne na zlecenie będzie musiała posiadać przymierzalnię. Tylko nie bardzo rozumiem po co, chyba żeby przymierzać te jednorazowe pieluchy. A jak się nie spodoba, to będzie można ją oddać. Nie wiem, czy ktokolwiek głębiej pochyla się nad tymi projektami i je czyta i się zastanawia, co tam jest napisane. Jak myślicie?